Nie martw się, przyjacielu, ona jeszcze idzie.
Może panu zrobić kanapki albo smażyć jajka.
Cycki se usmaż. Ty wiesz, co to jest? Ty wiesz, co to jest? To jest killer.
Na JBL słoniu z BDF za master PLN. Nie siedzę w AMG na centrum PKP, nie puszczą w Radiu Z. Pazerne hieny na cash, jebie twój swag, mam plan B, urwać ci łeb, drinka zrobić z twoich łez. Nie patrzę wstecz, właśnie mam swój kartel. Śledzisz mnie jak Max Payne, kawałek za kawałkiem. 50% rzuty karne, Majka wybrał Ollivander. Na napadzie Federico zastrzeloną bramkę, przelew do Santander. Wciśnij golden buzzer, cała sala robi dla mnie hałas osiedlowe, mam talent. Tu z ziomkami jak Rick i Morty, Timon i Pumba. Kielon wódka, wyciągnę z ciebie ostatnie soki, Makumba. Byłeś niegrzeczny w tym roku, wrzucam do neta prezent. Biegnę jak Forrest, rózgę odbiję na twoim ciele. Kleję to jak piłkę do nogi Pele. Zabijam shuriken Kennen, nie nawijam makaronu na uszy pene. Ostro piri piri, mieszam z lodem martini. Brakuje many jak paladynowi w Tibi. Azyl na strzał linii, na grobie kwiaty lili. Doprawię to chili, śniadanie włoskie panini. Finish.
Dawno temu ja też zaufałem pewnej kobiecie. Wtedy dałbym sobie za nią rękę uciąć i wiesz co? Im teraz kurwa nie miał ręki.